Witam wszystkich po raz kolejny na moim kanale już w 2019 roku i ostatnio w Q&A wspominałem o tych zejściu troszeczkę z obciążeń i o tych intensywnych treningach. I dzisiaj chciałbym poruszyć ten temat, pokazać Wam jak ten trening właśnie wygląda, czyli po prostu maksymalizujemy kontakty, ilość kontaktów z piłką do maksimum oraz wykonujemy maksymalnie szybko ćwiczenie, po czym odpoczywamy bardzo długo, tak żeby cały czas utrzymywać świeżość. Także zobaczycie, jak ten trening wygląda i zapraszam Was do oglądania. Widzimy się na boisku.
Oczywiście przed całym treningiem zrobiliśmy sobie rozgrzewkę, nie pokazywałem Wam rozgrzewki, bo dostaliście bardzo dużo materiałów podczas programu treningowego i myślę, że każdy na spokojnie będzie mógł sobie przeprowadzić rozgrzewkę. No i następnie przeszliśmy, tak jak wspominałem w Q&A. Chciałem, żeby te treningi były maksymalnie szybko wykonane i zmaksymalizowana ilość kontaktów podczas tego treningu, dlatego właśnie wykorzystaliśmy do tego ćwiczenia na czterech znacznikach lub ćwiczenie ball mastery, następnie drabinkę koordynacyjną i dołączyliśmy do tego jeszcze element w sumie podania, bo tutaj chodzi, żeby fajnie sobie podać idealnie po skończonym ćwiczeniu na drabince koordynacyjnej od razu do przyspieszenia do driblingu. No i właśnie jeszcze ten element prowadzenia piłki z markowaniem strzału i oczywiście jeszcze możemy sobie na samym końcu dołączyć zwód. I tak właśnie wygląda pierwsze ćwiczenie. W drugim ćwiczeniu również mamy element drabinki koordynacyjnej, ponieważ tak jak mówiłem, właśnie fajnie utrzymać tą świeżość, pracując niezbyt długo na tej drabince koordynacyjnej, żeby nie zamulać nóg, tylko cały czas utrzymywać je w świeżości, ale właśnie w pełnej dynamice. Po skończonym ćwiczeniu na drabince koordynacyjnej dynamiczny zygzak, 3, 2 na 2 metry to jest chyba tutaj akurat. I kończymy to wszystko otwarciem gry, V-tapsem i celnością podań albo do brameczki, albo ustawiamy tak jak tutaj my mamy dwa rogi w małej brameczce pachołkami oznaczone. Oczywiście możecie sobie brameczkę stworzyć z dwóch pachołków, czyli dwie brameczki z czterech pachołków. Oczywiście możecie sobie też postawić zwykłe małe brameczki, jeżeli macie dostęp, to tak naprawdę zależy wszystko od Was. Tutaj możecie zobaczyć jeszcze, jaką progresję z kolorami wykonywaliśmy.
I cały trening zakończyliśmy oczywiście ćwiczeniem strzeleckim, czyli łącznie nam wyszły 3 ćwiczenia główne. Trening trwał około 45 minut, może troszeczkę dłużej. Tutaj jeżeli nie macie partnera na początku, oczywiście możecie wykonać zwykły zwód, następnie schodzicie wewnętrzną częścią stopy po skosie, następnie markujecie strzał do środka zewnętrzną częścią stopy, oddajecie strzał, biegniecie do tych trzech pachołków, robicie skip, oddajecie drugi strzał, następnie biegniecie do trzeciej piłki, wracacie z nią praktycznie do szesnastki, zmarkujecie jeszcze jeden strzał i oddajecie ostatni strzał. Oczywiście nie tak jak ja tutaj, tylko staramy się strzelić w bramkę. Także tak właśnie to wygląda to ćwiczenie. Ja dziękuję, że mnie słuchaliście i widzimy się już, albo nie, słyszymy się już w kolejnych odcinkach.
Ja właśnie wróciłem do domu, myślę, że naprawdę fajny trening zrobiłem, tak jak mówiłem, miał być to krótki trening i intensywny, z jak najdłuższymi przerwami. Myślę, że naprawdę fajnie to wyszło. I teraz takie pytanie do Was, czy na przykład chcielibyście, żeby na kanale pojawiały się bardziej takie właśnie odcinki w formie vlogów, czyli będę pokazywał swoje treningi indywidualne, jak zarządzam swoją przygodą z piłką. Czy wolicie na przykład właśnie takie odcinki typu gra jak Cristiano Ronaldo, czy jakieś poradniki, czy na przykład łączyć to, ponieważ myślę, że to też by było możliwe, że na przykład raz w tygodniu by się pojawiał odcinek z tego, co się u mnie dzieje oraz z tego, co robię aktualnie na treningach, a w drugi na przykład tydzień albo w ten sam tydzień jeszcze by się pojawiał odcinek, jeżeli dawałbym radę się z tym wszystkim wyrabiać. Pojawiałby się odcinek właśnie typu gra jak Cristiano, czy jakiś poradnik właśnie treningowy, albo poradnik odnośnie jakiejś pozycji, czy tam jakichś różnych tipów treningowych. Także zostawcie komentarz i dajcie znać, co o tym sądzicie. Zostawcie oczywiście standardowo łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już w kolejnych odcinkach.
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels. Some people want to kill their sorrows.